Cześć, tutaj MarcInn, witam w kolejnym odcinku z Football Manager 2022. Dzisiaj w hitowym pojedynku, tak jak to tutaj macie w wiadomościach, Newcastle United, Manchester City. O, na pewno przerżniemy, bo coś nam <laughs> to za dobrze idzie. A więc kalendarzyk, ostatnie mecze od czasu, kiedy przegraliśmy z Liverpoolem. Wygrywamy z Tottenhamem. Odblokował się <laughs> Gabriel Barbosa po 18 meczach. Obejrzymy sobie może bramki. Po 18 meczach bez strzelonej bramki w lidze i w pucharach różnych Gabriel Barbosa w końcu strzela upragnioną bramkę. No ale to była tylko jedna. Tak jak widzicie tutaj akurat bramka Gabigola, kolejna bramka z Tottenhamu. No, mieliśmy jakiś chyba problem z tymi rzutami rożnymi, ale dwie bramki strzelamy z rzutu rożnego, ta w 81 minucie. Dobry nasz mecz, nie najlepszy, ale znowu wygrywamy. No to tak jak widzicie. Tutaj macie właśnie te XG całe, które nie było takie złe. Tutaj sobie Tottenham chyba odpoczywał albo coś. No tak jak widzicie, rzut rożny, akcja pyk, bramka, akcja pyk, bramka. Kiedy sobie Tottenham odpoczywał, no powiedzmy. Hložek słaby mecz, tak samo nasz środek pola troszkę tak zasłabł, powiedzmy. Wrócił Bissouma po tym Pucharze Narodów Afryki. Kolejny mecz z Evertonem. Te akcje tam cholera jasna to tak szybko lecą. No ale nie można jakoś tego, nie wiem, nie można tego dobrze ustawić. Słaby mecz w naszym wykonaniu, tylko remis, bramka Almirona nieuznana. Można to troszkę zwolnić, tak żeby to nie było tak szybko. No, dośrodkowanie, tam nasz zawodnik chyba nawet odbija tą piłkę. Później dobitka, tutaj Willock strzela źle, pokryty przez Calverta-Lewina. I no takim składem graliśmy. Troszkę rezerwowy, Longstaff grał, Fraser grał, Saint-Maximiny, Almiron, czyli taki bardziej rezerwowy skład, bo po prostu no teraz gramy z Manchesterem City. W statystykach, tak jak widzicie, no taki fuksiarski trochę ten remis, no ale jest co jest. Jest co jest, punkcik w kieszeni. W tabeli prezentujemy się na szóstym miejscu, 44 punkty w 25 meczach.
3 punkty straty tylko do Ligi Mistrzów. No już tutaj do tej pierwszej trójki w ostatnich czasach świętej praktycznie Liverpool, Manchester City po 60 punktów, różnica bramek tylko między nimi no zmienia tę pozycję. Manchester United na miejscu trzecim, no ale to już mamy do nich ile? 8 punktów straty, no to troszkę jest. Mamy troszkę tych punktów straconych. Na dole tabeli nic się nie zmienia. Wolves, Crystal Palace, Burnley, to nas nie interesuje. No interesuje nas bardzo Liga Mistrzów, ale żeby w tej Lidze Mistrzów grać, no to musimy grać dobrze w pojedynku hitowym. <laughs> Nie wiem, czy jest w telewizji, bo kiedyś była tutaj właśnie ta ikonka, która pokazywała nam, że mecze w telewizji, no ale musi chyba być. No taki mecz to jest, musi być w telewizji. Zresztą z Ligi Angielskiej mecze wszystkie są w telewizji, a więc no na to tego się spodziewam. Lecimy już na meczyk. Jeszcze, powiem wam jeszcze składzik, w jakim będziemy. Dobra, składzik powiem wam przy meczu. Jesteśmy już tutaj na meczu Newcastle Manchester City, a tutaj mamy właśnie telewizorek. Mecz będzie transmitowany. 1 350 000 dostaniemy za ten mecz. Tak samo transmitowany jest Southampton Aston Villa, no ale tak jak mówiłem, te mecze wszystkie Ligi Angielskiej to są wszystkie transmitowane. Jeśli ktoś tam mieszka w Anglii, to o tym wie. Joelinton, w końcu ktoś próbuje go kupić. No, taką kasę jemu płacimy 405 tysięcy. Tylko że no właśnie, 132 tysiące chcą, żebyśmy my płacili temu zawodnikowi. Kluby takie jak Boca Juniors, River Plate, <laughs> no obydwie drużyny kłócą się o tego zawodnika, i Al Ahly, które oferuje 110 tysięcy. Znaczy oferuje, no chce, żebyśmy my płacili 110 tysięcy wynagrodzenia temu zawodnikowi. No chyba nawet się zgodzę, bo wolę płacić 110 tysięcy niż 405. Co to jest w ogóle, no jeden z najlepszych opłacanych zawodników w naszej drużynie, a jest po prostu jako napastnik nękający, jako w ogóle napastnik, już nie nękający, dribbling słaby jak na Brazylijczyka, wykańczanie akcji, no to jest poziom League 2, League 1, czyli bardzo słaby, gra bez piłki bardzo słaba, przyspieszenie, szybkość bardzo słabe, no jedynie co wytrzymałość ma dobrą, waleczność, ale no to na napastnika nie jest za dobrze. Jeśli chodzi o ofensywnego pomocnika lewego, dośrodkowania bardzo słabe, przyjęcie piłki słabe, no współpraca, waleczność tam takie troszkę lepsze, ale no jako nawet ofensywny pomocnik to on jest słaby. Czyli to jest taki no No cholera, <laughs> ten Joelinton to nie wiem. Zgodzimy się, zgadzam się na wszystkie <laughs> opcje tego. A może nie tą najpierw zrobimy, że będzie to... Dobra, na Al-Ahli się zgodzimy i na River Plate, bo River Plate bardziej lubię od Boca Juniors. Dobra, macie wszyscy. Wolę 132 tysiące mu płacić niż 403. Tylko dlatego nie chcę go sprzedać. Dobra, lecimy na meczek z Manchesterem City. Jestem już z powrotem. Gramy w składzie oczywiście Emiliano Martinez, nasz bramkarz libero. Na bramce, na lewej stronie Renan Lodi, Pavard, Kounde. Na środku obrony Chambers, na prawej Betancur. Jako pomocnik odbierający piłkę, Bissouma jako mezala, Willock jako wysunięty rozgrywający, na lewej pomocy jako ofensywny lewy pomocnik Miguel Almiron, do tego Alan Saint-Maximin i w ataku jako fałszywa dziewiątka, no teraz go wystawiam jako fałszywą dziewiątkę, Gabriel Barbosa, nasz Gabi Gol, który nie strzela goli. Zgłaszamy zespół oczywiście, lecimy na meczyk. Instrukcje dotyczące rywali, troszkę im tam pomotałem się, troszkę ich tam ponakładałem, no zobaczymy, no najpewniej to nas zmucą za tę porażkę na własnym stadionie, którą odniósł Manchester City. Menedżer Pep Guardiola, Ederson, Joao Cancelo, Ruben Dias, Aymeric Laporte, Ferland Mendy w obronie, Rodri, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Raheem Sterling, Jack Grealish to linia pomocy taka z dwoma ofensywnymi pomocnikami i Ferran Torres w ataku. Zaczynamy meczyk. Nie jesteśmy dzisiaj faworytami, ale to dla nas dobra sytuacja. Zaskoczcie ich, panowie, zaskoczcie. Zdenerwowany Callum Chambers, no właśnie, ten Callum Chambers cholerny. Potrzebujemy dzisiaj solidnej gry w defensywie. Wierzę w wasze umiejętności, czas je zademonstrować, no już się mu zmieniło. Panowie, taka gadka standardowa. Lecimy z meczykiem. W swoich strojach błękitno-białych, błękitne koszulki, białe spodenki Manchester City zaczyna ten mecz. Mendy na lewej stronie do Grealisha. Grealish jest na lewej stronie, podanie do niego, no będą nas męczyli tutaj, no wybijamy tą piłkę dobrze. Almiron z lewej strony, my oczywiście w naszych pasiastych koszulkach biało-czarnych. Lodi, dośrodkowanie, był chyba jakiś faul, dośrodkowanie, ale bardzo złe. Gabigol, ale wybija mu piłkę, Bernardo Silva przyjmuje Ferran Torres, podanie, akcja, ale przerwana dobrze. Joao Cancelo do Sterlinga, Sterling do swojego bramkarza, do Edersona, Ederson do Aymerica Laporte, do Mendiego, dalekie podanie do Ferrana, Ferran strzela, ale Emiliano Martinez popisuje się ładną paradą.
No już zaczyna Manchester City lepiej grać niż my. Zaraz chyba będziemy musieli zażądać więcej teraz. No taki no <laughs> faul w polu karnym Alana Saint-Maximina prawie wydawało mi się, że to może być nawet rzut karny. No mamy nastawione to, żeby no, ostrzej po prostu traktować piłkarzy Manchester City. Strzał znowu Ferrana Torresa i wspaniała parada Emiliano Martineza. Kevin De Bruyne z rzutu rożnego już rozpoczyna grę. Wybijamy tą piłkę dobrze. Panowie, zażądam więcej od nas, bo nie gramy dobrze, nie gramy dobrze, nie gramy dobrze i to jeszcze u siebie. To jest najgorsze. To jest to, o co mi najbardziej chodzi. Cały skład żądam więcej od was, bo kaszanka jest, Almirony niezadowolony z Chambersem z tych okrzyków. No trudno. Nic się nie dzieje w meczu. Grealish, rzut rożny, 35 minuta, dośrodkowanie, ale wybijamy tą piłkę. Kolejna ofensywna akcja, no w ogóle nas po prostu całkowicie zepchnęli do obrony, 27% posiadania piłki. Chambers po prawej stronie biegnie z piłką, przy nim Grealish, będzie dośrodkowanie Chambersa, jest, ale niestety niecelne. Lodi przejmuje tą piłkę na lewej stronie, będzie chyba kolejne dośrodkowanie, tak jest, ale bardzo złe to dośrodkowanie. Ederson łapie tą piłkę, podaje do Laporta, Laporte z De Bruynem do Rodrigo, Rodrigo do Sterlinga, który jest tam po prawej stronie. Podanie teraz do Ferrana Torresa i zablokowany ten strzał przez Koundę. No, gramy słabo, gramy bardzo słabo. Znaczy, no nie mamy piłki, no ale też nie mamy piłki, to i nie mamy sytuacji. Dośrodkowanie, Kevin De Bruyne, rzut rożny dla Manchesteru City, dośrodkowanie, ale nie wiem, co się w ogóle <laughs> stało, że to się wyłączyło. No, słaba ta pierwsza połowa, bardzo słaba, 29% posiadania piłki mamy. To jest fatalnie już w ogóle. Byliście za słabi, to absolutnie nie do zaakceptowania. Będzie po trochę pomachamy rękami. No, troszkę się zawodnicy nasi zmotywowali, zobaczymy, jak to wyjdzie. Gabi, rozpoczynamy drugą połowę. Bissouma do Willocka, Willock z Kounde, Pavard. Podanie do Kounde, do Willocka z powrotem, nasz wysunięty rozgrywający Kounde. Podanie do Gabigol, ale nie przejmuje tej piłki Gabigol. No jak zwykle jakiś niezbyt dobry mecz naszego zawodnika. Dobra, stawiamy na pozytywnie, gramy u siebie. Panowie, żądam więcej, zero presji.
Chambers z głowy wbija piłkę, znowu piłkę ma Manchester City, Grealish, jest Kounde do Gabi, Gabi do Saint-Maximina, co wymyśli Saint-Maximin? Nic, Kounde próbuje rozegrać tą piłkę, Gabi podanie lewą stronę do Almirona, Almiron z lewej strony dośrodkowanie, strzał, jest Willock, jest gol, proszę państwa! I pierwszy strzał w 56 minucie Joe Willocka zamienia ją na bramkę, no fajna akcja Gabiego, no wrócił się tam po piłkę do Almirona na lewą stronę. Ładny taki strzał z woleja powiedzmy w prawy róg bramki Edersona i prowadzimy 1-0. Tylko trzeba było zmienić taktykę Bissouma. Bardzo słaby mecz tego zawodnika, chyba zaraz zmienimy mu po prostu pozycję, żeby zagrał jako nie Mezala, tylko pomocnik długodystansowiec na wsparciu. No męczymy się strasznie w tym meczu, a bardziej to nas męczy Manchester City albo Manchester City, jak to woli. Kevin De Bruyne jest na linii pola karnego, strzela, ale niecelny ten strzał Kevina De Bruyne'a. Gabi na prawą stronę do Saint-Maximina. Saint-Maximin oczywiście to jest nasz pociąg towarowy. Biegnie po tej prawej stronie do środkowania do Almirona, ale nie wiem, co to był za strzał. No nie wiem, jak to Almiron zrobił, że w ogóle tego nie trafił w bramkę z takiej sytuacji. Przyjmuje piłkę Manchester City na środku boiska. Ruben Dias do Laporta. Laporte z De Bruynem, podanie dalekie do Edersona. Ederson do Rubena Diasa, z powrotem do niego Bernardo Silva, João Cancelo. Będzie podanie do Sterlinga, urywa się, Lodi fauluje teraz z tyłu zawodnik z żółtą kartką, otrzymuje drugą żółtą kartkę i no niestety będziemy grać w 10. Będziemy grać w 10, no to mało wróży <laughs> na przyszłość tego meczu, no niestety, no. No trudno też. No czasami tak jest po prostu, no. Matrici wejdzie na boisko za Gabriela Barbosę, no bronimy się, bronimy się, bo już nie mamy co więcej zrobić z tym. Strzał to był chyba teraz Grealisha, który wyciąga ładnie <laughs> Emiliano Martinez. No ciężko, ciężko będzie teraz w tym meczu, te ostatnie 15 minut z doliczonym czasem gry. No zobaczymy, no jeśli przegramy, no to przegramy, no trudno się mówi. Bissouma walczy na środku pola, żeby odzyskać tą piłkę, no niestety nie udaje się nam to. Fernandinho, podanie do Sterlinga, Sterling przy nim Matrici, dośrodkowanie i broni po strzale Kevina De Bruyne, Emiliano Martinez.
Panowie, chyba będziemy nawet już grać na czas. Troszkę niższe te tempo. No jeśli wygramy, to będzie to całkowity już fuks. Zwolnimy tempo, będziemy grać z kontry, przegrupowanie naszych zawodników, jeśli nic się tam nie wydarzy strasznego w czasie, kiedy ja coś tu zmieniam. Sean Longstaff wejdzie na boisko za Bissoumę, który bardzo słabo spisuje się w tym meczu i za Saint-Maximina nikt nie wejdzie. No bo po prostu nie no, zmienimy Saint-Maximina, on przecież i tak już nie może biegać. Ryan Fraser wejdzie za tego zawodnika. Tu z Almironem niech się może jeszcze zmienią. Jako schodzący napastnik niech zagra, tak żebyśmy mieli coś tam w ataku i na wsparciu zagra Almiron jako skrzydłowy. 80. minuta meczu już za nami. No bronimy się, bronimy. Teraz to już będzie w ogóle obrona Częstochowy, bardzo defensywnie gramy, nawet remis będzie dobry w tym meczu. Ilkay Gundogan pojawił się na boisko, strzał zablokowany dobrze. Jeszcze dośrodkowanie zawodników Manchesteru City, João Cancelo do Kevina De Bruyne'a. Kevin De Bruyne fantastyczny zawodnik, ale Matt Ritchie blokuje jego dośrodkowanie z rzutu rożnego. Kevin De Bruyne. Dośrodkowanie, wybijamy znowu piłkę. Jest Ryan Fraser, co zrobi z tą piłką? Ryan Fraser na prawą stronę do Almirona. Almiron nie ma komu podać, musimy wycofać tą piłkę do Willocka. I tak powinniśmy teraz te ostatnie minuty grać. Nie mamy się gdzie spieszyć, to my wygrywamy ten mecz. Pavard do Emiliano Martineza, z powrotem do Pavarda, Betancur, Conde, już słyszymy na stadionie ole ole, hiszpańskie czy meksykańskie. I tak powinniśmy na ole ole grać w tym momencie. Taktyka i zmiany w ostatnie 5 minut. Nic już chyba raczej nie będziemy tutaj zmieniać. Może, o właśnie tak, linię defensywną troszkę zmienimy. Nie będziemy już grać z kontry, utrzymujemy formację całkowicie krótkimi podaniami zaczniemy grać, nie będziemy kopać gdzieś tam na wolne pole. To chyba nam powinno wystarczyć, żeby te 5 minut wytrzymać, no ale nigdy z Manchesterem City nigdy nic nie wiadomo. Conde, Betancur, Willock, podanie do Emiliano Martineza, wymieniamy się tutaj piłką, pressing drużyny Manchesteru City i proszę Państwa, wygrywamy w 10 przeciwko Manchesterowi City. Renan Lodi, 71 minuta, czerwona kartka, ale no niezły był ten mecz, no żeby nie ta czerwona kartka, no to i tak <laughs> Manchester City był o wiele lepszy, no 64% posiadanie piłki, 16 do 4 w strzałach dla Manchesteru City, w strzałach celnych 4-1, no ten jeden strzał wystarczył nam, żeby wygrać ten mecz. Eksperci niech się wypchają po prostu. Tyle, krótko, do powiedzenia.
Wygrywamy z Manchesterem City, przesuwamy się, no nie przesuwamy się, ale zbliżamy się troszkę tutaj do tych drużyn. Do Chelsea mamy już 3 punkty tylko. Coś tam się wydarzyło? Chelsea coś przegrało? Nie, wygrali. No to nie wiem, to już mi się może coś pomyliło. 3 punkciki straty do Chelsea. Dalej mamy 11 punktów straty do Manchesteru United. No tutaj to już w ogóle nie liczę na tą pierwszą trójkę, ale no przydałoby się na to czwarte miejsce wskoczyć, żeby grać w Lidze Mistrzów. Bezcenne zwycięstwo po heroicznym boju, wiadomości. Piłkarz meczu Benjamin Pavard, no dobrze zagrał Pavard, jeden z, no chyba, ale jeśli nie najlepszy nasz zawodnik. Konferencja prasowa, oczywiście zaraz sobie tam pogadam z nimi. Renan Lodi odsunięty na jeden mecz. Bissouma znowu wypalony. Newcastle pasuje, no, notuje pasę 7 spotkań bez porażki, a więc no nie idzie nam ostatnio tak źle, oprócz tego meczu przegranego w lidze, w pucharze, nie w lidze, z Liverpoolem. No Joe Willock ostatnio nam strzela bramki. Dobra, zobaczymy się już tam w którymś meczu następnym, bo jakieś to tutaj mamy słabe drużyny. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Chelsea, Arsenal, Manchester United i Liverpool w kwietniu. 4 mecze, no, które no, będą super ważne dla nas i super ciężkie także. Lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!